Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Trenerze, przyznam szczerze, że rok temu myślałem po barażach przegranych w Kępnie, że to jednak będziecie jednym z faworytów tutaj do tego, żeby wrócić w szeregi czwartoligowców, bo młodzieży do grania macie co niemiara. Czego brakło?
No, pewnie umiejętności zawsze brakuje, tak? Jest rzeczywiście zespół, chociaż ja tam uważam, że 18-19-latkowie to już nie są tacy młodzi jak na piątą ligę, powinni tutaj już rozgrywać ważne role. No, trafiliśmy też do trudnej grupy, gdzie było trzech spadkowiczów z czwartej ligi plus Skarszew, który też grał w barażach. Gdzieś na początku pogubiliśmy trochę punkty i tak się to skończyło. No nie potrafimy wygrywać takich meczy na przykład jak dzisiaj, czyli tej jakości nam jeszcze brakuje.
Ale też brakowało trenerowi, no przynajmniej nie mógł skorzystać z juniorów, którzy grają na szczeblu makroregionalnym, bo oni mają zupełnie inne cele i to jakby taka dżentelmeńska chyba umowa między trenerami.
Tak, to prawda, no, chłopcy wywalczyli awans, no w nagrodę musieli tam grać, też nie chcieliśmy tego zespołu osłabiać, dlatego zadecydowaliśmy, że całą rundę nie będziemy korzystać z tych chłopaków, żeby mogli spokojnie w tej lidze grać. Ja liczę, że to doświadczenie, które tam zdobędą, no zaprocentuje w przyszłym sezonie, chociaż jak to z młodzieżą bywa, no raz jest forma dobra, a za chwilę już nawet się nie chce grać i także optymistycznie patrzę na to, ale no w sporcie i w takim amatorskim to nic nie wiadomo nigdy.
Czyli solidność piątej ligi to jest taki cel podstawowy, a co ponad kreską to nie, ale nad kreską to bierzecie w ciemno.
Oczywiście, no, najpierw jesteśmy już jakby trzeci czy czwarty sezon, jak powstała ta piąta liga w czołówce, tak? Czegoś brakuje, no czyli jeszcze jesteśmy niegotowi na awans.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.